Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jedna rzecz ważna. Chciałabym dać Wam taki updating dla osób, które po prostu czekają na jakieś informacje albo na vloga. Niestety na razie vlog nie nadejdzie. A z tyłu widzicie te moje headboard, które robiłam. Teraz macie akurat okazję widzieć, tam są te lampeczki, które ostatnio kupowałam, ale okej, wróćmy do tego, co miałam powiedzieć, bo się pogubię. W zeszłą sobotę byłam w pracy normalnie, rozwoziłam paczki, chyba miałam osiemdziesiąt przystanków i słuchajcie, jedną paczkę wyciągnęłam, szłam do drzwi wejściowych, były to szklane drzwi, kobieta mnie zauważyła, więc nie kładłam już tej paczki tam na tym podejście przed tymi wejściowymi drzwiami, tylko babka mi otworzyła, jej podałam tą paczkę, podziękowała, powiedziała mi miłego dnia, odwróciłam się i szłam już do traka swojego. I nie wiem, ale pies po prostu popchnął te drzwi i zostałam pogryziona. Pies ten skoczył na mnie i mnie ugryzł, tak? Mnie ugryzł, że po prostu zobaczyłam swoją chyba tak tkankę tłuszczową. Cały czas krwawię. Wczoraj całą sobotę miałam gorączkę, niedzielę miałam gorączkę, dzisiaj mamy poniedziałek, biorę sobie ibuprofen osiemset. Jak przestaje działać, to po prostu dostaję znowu gorączki. Próbowałam się od ósmej rano, dzwoniłam do mojego lekarza, żeby zrobić wizytę. Powiedzieli, że do mnie pielęgniarka zadzwoni, żeby się umówić. Potem weszłam na ten mój chart, czyli wiecie, taki chart jakby swojego pacjenta i tam zrobiłam jeszcze request, czyli prośbę o, o te appointment, o, o tą moją wizytę. Sorry, że mówię nieskładnie, ale bardzo, bardzo się źle czuję. Podejrzewam, że dwie rzeczy naraz. To ugryzienie, jedna rzecz, a i druga chyba nas COVID znowu też dopadł, bo mówiłam wam, że dzieci były chore. Mariusz jest chory teraz i ja jestem chora. E, Oliwia jeszcze też kaszle, dziewczyny w sumie też, ale one już wychodzą z tego. Ja mówię, dwa pechy naraz chyba u mnie i naprawdę oddychanie, kaszel okropny, wszystko mnie boli. Mam nawet takie, takie szpikulce jakby normalnie wszędzie, że wczoraj mało nie upuściłam szklanki z herbatą. Ja sobie robię taką herbatę imbirową. Masakra jest, masakra. No i chyba to tyle. Słuchajcie, trzymajcie kciuki za mnie, żebym dostała te appointment, bo ja nie wiem, ja dzisiaj chyba tej nocy już nie przeżyję. Trzepie mnie, kręci mi się w głowie, czuję, jakbym pływała i dosłownie mi wszystko boli. Nad oczami mnie boli. Jak oddycham, mnie boli. Kaszel to po prostu jakbym była pocięta jakimiś żyletkami. Straszny ból. Straszny po prostu ból.
I nie wiem, robiłam sobie okłady, no, dostaram się, ale widzę, że bez lekarza tutaj to się nie obejdzie. Non stop mi jest zimno, chociaż jestem rozpalona. No i to tyle. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Pozdrawiam Was, oby Was takie choróbska i jakieś ataki psów obeszły. Ta kobieta mi zdezynfekowała, jeszcze na koniec Wam powiem, że ta kobieta mi zdezynfekowała tą ranę, bo widziała, chciała mi dać swój numer telefonu, bo powiedziała, że leczenie y, to będzie kosztować. Ja nie brałam, bo ja nie jestem takim człowiekiem, że wiecie, mi tam mówili w firmie, że press charges, czyli że powinnam się sądzić o jakieś... Ja nie jestem z tego rodzaju człowieka, ona nie przewidziała, że ten pies przepchnie się przez te drzwi, dlatego nie będę nikomu robić problemów. Ale no, na razie jestem uziemiona, uziemiona, uziemiona w domu i nie wiem, jak to długo będę, ja powinnam pracować, nie wiem, co to dalej z tym wszystkim będzie. Dobra, to już teraz na pewno się żegnam. Buziaki dla Was i dużo zdrówka.